Witajcie, z tej strony Art Halina. Chciałam Wam dzisiaj pokazać takie proste kwiatuszki z materiału ze środeczkami z foamiranu. Będę używała dzisiaj takie wykrojniki. To są wykrojniki Agiart. Jeżeli macie, to jest numer szesnaście pięćdziesiąt. A jak nie macie, to możecie sobie jakieś takie podobne wykrojniki poszukać. To są akurat sześciopłatkowe, ale mogą być też pięciopłatkowe. Do zrobienia tego kwiatka ja będę robiła biały. Tutaj porobiłam takie kolorowe, ale to będę robiła biały. Potrzebny jest po jednym płatku. Do zrobienia środeczka będzie nam potrzebny paseczek, żółty paseczek, bo jak zauważyliście, wszystkie kwiaty mają wspólny środek, żółty. Do każdego koloru zrobiłam żółty środek. Żółty paseczek o wielkości sześć centymetrów na zero przecinek siedem. I ten paseczek teraz musimy sobie wziąć i ponacinać. Bardzo drobniutko. Od dołu zostawiamy jakiś taki milimetr tutaj, a tutaj jak najdrobniej się da ponacinać. Tak drobniutko ponacinać, jak się najdrobniej da. I teraz ten paseczek przykleimy sobie do drucika. Ja tu mam taki drucik, owinęłam go taśmą białą florystyczną i będę przyklejała klejem takim jednosekundowym. To sobie nalewam trochę tego kleju.
Maczam sobie ten drucik w tym kleju, tą samą końcówkę, żeby on mi się po prostu tutaj dobrze przykleił. Tak. I zaginam. Tutaj wszędzie, żeby on się dobrze przykleił. Ta końcówka, żeby Wam nie wypadła, bo potem będzie trudno. Trudno się później robi. I teraz nakładam klej tutaj. Ostrożnie, żeby się nie pokleić. I staram się równo to przykleić. To taki jak podobny jak robiłam w tych kwiatach, te środeczki też w kwiatach z materiału. Tylko że ten po prostu jest prostszy, szybciej się go zrobi. To może tylko tak wygląda, ale jak robicie do, do większej ilości kwiatów, to sobie możecie dwa składać naraz i nacinać i będzie szło szybciej. Dobra. I jak przykleiliśmy już tutaj, znaczy długość paseczka zależy od tego, jaki macie duży kwiat. Znaczy duży płatek, bo tutaj ja mam ten płatek y, największy cztery i pół centymetra, ten ma cztery, a ten ma trzy i pół. Y, także właściwie ten środeczek do tego mi jest tutaj dobry, ale y, to też mówię, że zależy od tego, jakie macie, y, jakie macie płatki. Jak macie większe, to musicie wziąć długość y, paseczka, no po prostu musi być dłuższy. Teraz będziemy potrzebowali świecę, czy jakiś tam podgrzewacz, cokolwiek co tam macie. Można to robić na żelazku, można to robić zapalniczką, ale ja wolę tak nad płomieniem. Trochę wysoko weźcie, żeby nie przypalić, bo wiecie, foamiran lubi się przypalać. O, zobaczcie, jak się fajnie od rozkłada. I fajnie to wygląda, bo będą takie rozłożone i cienkie. O, chwila, moment i zobaczcie, jaki fajny wyszedł środeczek. Jeszcze troszeczkę można go tak porozkładać, ale to jest już w sumie zrobiony cały środeczek. Teraz będziemy barwić płatki. To jest bardzo szybki kwiat do zrobienia.
To sobie pobawimy. Ja sobie tutaj mm, pobarwiłam. Chcę zrobić taki jak ten, biały ze środkiem niebieskim. Będę używać do tego y, tuszu Memento. I tak, daję tusz tylko tu na środek. Tu też tylko na środek, w każdym płatku. To jest jeden kwiatek. I tu też na środek. Teraz jeszcze damy stempel. Ja wybrałam sobie taki stempel. To oczywiście mam stemple Agiart. Takie, takie mam stemple. Wybrałam sobie ten stempel. I robię stempel niebieski najpierw. To jest potrójny stempel, a, a tu jest sześć płatków. Ja dlatego wybrałam potrójny, żeby sobie przestemplować wszystkie płatki, tak? Najpierw sobie tak układam, daję na trzy płatki. Tak. Potem sobie odwracam i daję na trzy płatki znowu. No, coś mi się tutaj pomieszało, nie tak? Tak. O, tak. I daję na trzy płatki. I teraz mam, o, na sześciu płatkach zrobiony taki wzorek. I na tych następnych robię tak samo. Najpierw na trzech płatkach, a potem znowu na trzech płatkach. No, nie mam takiego sześciopłatkowego, to muszę tak kombinować, ale tak się też dało. O, tu się nam coś nie docisnęło. Jest, dobra, jest. Poprawiliśmy. Na trzech. Nie, coś źle to układam. O, tak, teraz będzie dobrze. I na trzech. I już mamy na sześciu. I ja jeszcze sobie, nie wiem, tak wykombinowałam, że jeszcze poprawiłam to czarnym tuszem, tak, bo tak jakoś słabo widoczny jest ten, ten wzór na, na tych płatkach. Biorę sobie czarny tusz Archival i jeszcze tak delikatnie stawiam stempel czarnym tuszem.
Na tym samym stemplu delikatnie czarnym tuszem. Nie wiem, czy to ładnie, czy to nieładnie, ale po prostu jest bardziej wyraźny ten stempel. Akurat może tutaj na tym, na tym nie za bardzo, na tym niebieskim widać, ale na, na tych następnych to tak słabo było widać ten stempel i dlatego jeszcze zrobiłam czarnym. No ale jak już tak, to, to robię teraz wszędzie tak samo, żeby było tak samo na każdym kwiatku. Coś mi się te, ten stempel coś źle go przykleiłam i mi się ciężko robi. O, teraz będzie lepiej. Ok. Coś mi się tutaj schrzaniło. Jak Wam się na przykład tak nie podoba, to nie róbcie. Róbcie jeden, jeden stempel, bo to jest taki tutaj wykrojnik, że y, są takie prążki na tym kwiat, na tym, y, na tym kwiatku, na tym płatku i, i tak ciężko jest y, i dlatego słabo widać y, ten wzór. I teraz będziemy już modelować. Bierzemy na prawą stronę. Ja będę modelować taką, <clears throat> taką po takim po raz, dwa, dwa rowki ma, ale trzy zostawia ślady. Taką, taką stopką. O, taką stopką. I robię to w ten sposób, że tak, tak, dwa razy. Z jednej strony i z drugiej strony. Tutaj można troszkę jeszcze dalej zawinąć. Tak, tak. Można trochę materiał pomoczyć, wtedy ten wzór jest taki wyraźniejszy. Tak bardzo delikatnie.
I jak nam to, to teraz tak tutaj troszeczkę, żeby podnieść te płatki. Jak nie macie takiej stopki, możecie to zrobić, nie wiem, jakąś pojedynczą stopką, tylko musicie to kilka razy zrobić. I wyszedł nam taki płatek. I wszystko robimy tak samo. I już mamy zrobiony kwiatuszek. Teraz go skleimy. Sklejam te dwa, większy i ten średni. Tu nakładam klej, jak poleci. Jest, poleciał. Składam na przemian, żeby płatki były na przemian. To jest bardzo prosty i szybki kwiatek do zrobienia. Troszeczkę przytrzymuję sobie kulką, żeby klej złapał. Ok. I już mamy taki sklejony kwiatuszek. I teraz bierzemy środeczek, wkładamy w ten najmniejszy płatek, dajemy tutaj kleju od spodu, chwilkę przytrzymamy. Bierzemy te dwa płatki. Tu jeszcze dziurkę zrobię, bo mi się zakleiła.
Jak tak się trochę tutaj nie podoba mi się to, bo mi się tutaj poprzesuwały te płatki, to jeszcze zawsze można je przesunąć. Przy tym kleju sobie można tak pozwolić. Dodajemy tutaj klej od spodu. Naprzemiennie sobie ustawiamy. Chwilę przytrzymamy. Dosłownie chwilkę, żeby ten klej złapał. Później sobie jeszcze tego kwiatka poukładamy, ale jak przeschnie. Zabezpieczam tu na dole. Musicie tego robić na druciku, możecie to robić na wykałaczce, jak tam Wam odpowiada. Najgorzej jest właśnie, żeby ten środeczek sobie tutaj przykleić. I wyszedł nam taki kwiatuszek. Gotowy w dziesięć minut. Jak Wam się podoba to, co ja robię, subskrybujcie mój kanał, piszcie komentarze, pisz, napiszcie może, co byście chcieli, żebym ja pokazała. I to wszystko na dzisiaj. Szybciutko. Do zobaczenia. Pa, pa.